Wiesz, czasami mam ochotę powiedzieć światu, żeby na chwilę przestał się kręcić, żeby dał mi moment, tylko jeden, na złapanie oddechu. Ale świat nie pyta, świat pędzi dalej. A my razem z nim, chociaż w środku, nieraz jesteśmy połamani jak stare krzesło na strychu. Dziś chcę ci coś powiedzieć. Coś, o czym latami milczałem. Widzisz, są chwile, które wbijają się w człowieka jak drzazgi, niewidoczne, malutkie, a jednak każde dotknięcie boli tak, jakby rozrywało cię od środka. Ludzie patrzą z zewnątrz i myślą, przeszło mu. Żyje dalej, dał radę. Nie wiedzą, że niektóre rzeczy nie mijały. Niektóre straty nosi się jak stary, ciężki płaszcz. Przez lata, nawet w najbardziej słoneczne dni. Czasem wracam do wspomnień, których wcale nie chcę odwiedzać. Do słów, których nie powiedziałem. Do pożegnań, na które nie zdążyłem. Do osób, o które nie zawalczyłem wystarczająco mocno. I wtedy czuję, że w środku jestem starszy niż wyglądam. Zawsze myślałem, że mam czas. Wszyscy tak myślą, że zdążymy zadzwonić, zdążymy przeprosić, zdążymy kochać, zdążymy naprawić. Aż przychodzi dzień, który niczego nie zapowiada, dzień, w którym już nic nie zdążysz. To właśnie wtedy życie pokazuje swoje prawdziwe oblicze, takie bez filtrów, bez maski. I człowiek zaczyna rozumieć, że najcenniejsze rzeczy są jednocześnie najkruchsze. Od tamtej pory wiem jedno: nie wolno odkładać uczuć na później, bo później czasem nigdy nie przychodzi. Są ludzie, którzy minęli mnie tylko na chwilę. Jedni zranili, inni uratowali, nie wiedząc nawet, że to zrobili. Kiedy patrzę na swoje życie z perspektywy lat, widzę, że każdy z nich czegoś mnie nauczył. Ci, którzy mnie skrzywdzili, nauczyli, jak chronić własne serce. Ci, którzy mnie opuścili, pokazali, że potrafię iść dalej sam, choć wtedy o tym nie wiedziałem. Ci, którzy zostali, dali mi wiarę, że dobro istnieje naprawdę. A ty? Może też masz w swoim życiu ludzi, których nie potrafisz zapomnieć. Nie dlatego, że byli idealni, ale dlatego, że zostawili ślad głębiej niż powinni.
Wiesz, co zrozumiałem? Że życie nie jest po to, żeby je wygrać. Nie jest po to, żeby udowadniać komukolwiek, jacy jesteśmy silni. Życie jest po to, żeby je poczuć w całej jego niedoskonałości. W momencie, kiedy płaczesz. W momencie, kiedy się boisz. W momencie, kiedy wszystko się rozsypało, a ty nadal wstajesz. Nawet wtedy, kiedy nie masz siły. A jeśli teraz przechodzisz przez coś ciężkiego, chcę, żebyś wiedział jedno. Nie jesteś w tym sam. Ja też tam byłem. I nadal tu jestem. I chcę, żebyś został ze mną jeszcze chwilę. Posłuchaj kolejnych słów. Może znajdziesz w nich coś, czego teraz najbardziej potrzebujesz.